Yo. Co to za beat? Wow! Yo, yo, ziom beat, się to rozkręca, to dla mnie rap, to poezja, siema ziomeczki, nawija tu kozak, wbijam na pełnej, rap leci Kozak, ta był to Snickers, nie, teraz kozak, wbijam tu na pełnej, zobacz, co się dzieje, wbijam tu na tym rapie, zobacz, ziomeczku, wbijam i się z tego śmieję, raz, dwa, trzy, nawijamy dzisiaj, Wyzga, Wyzga, jaka cisza, ha, ziom, zobacz dzieje, nawijamy tutaj na YouTube, no i się z tego śmiejemy, patrzą tutaj, walimy bez ściemy, no i zobacz tu, ziomeczku, to wiem co ziom, dalej tutaj cisnę. Czuję ten beat w głowie, zobacz to, ziomeczku, co ja tu po tobie mam, wbijam tu na pełnej, no i weź to, typie, sprawdź, było dobre tempo, że tak dzielisz, co się teraz będzie działo, nawijam tu. Yo, ziom, śmiało, ta, ta, yo, ziom, sprawdź, Stycz na kanale i jego radio, nam brakowało, 6-9, najlepsza poza, o tym dobrze wiemy i nawijam tu bez ściemy, ta. Brakuje nam jednej osoby, żeby było dobrze i typie nie ma, no, no nie, nie, kurwa. Jebany Steam, weź go wyłącz, bo dostaniesz styczu w ryj. Tak, nawijam to dalej, zobacz, co się dzieje, znowu tu ja, nawijam bez ściemy. I tak to było, ziom, coś tam pisze, wielka pisze, proszę o ciszę, jaki król wierzy, co się dzieje, dzieje. I jakich wierzy królów, to się tego śmieje, nie ma już królów, prezydenci, a ja dla rapu mam dziś wielkie chęci. Tak, tak, weź to sprawdź. Lecę tutaj dalej, no to bracie, masz tu rap, no to chciałeś go. To obejrzyj do końca, bo w drugiej zwrotce będzie dopiero pierdolnięcie, pozdro. Tak, teraz mamy refren, czas na rapowanie, a w drugim refrenie, no to typie już ci stanie. Ha. Dobrze. Tak to ziomek było, nie ma tu przejścia, tu leci rap, prosto z serca, ziom. I tutaj było dalej, no to lecimy wspaniale, bo gdy wjeżdżam tu na pełnej, no to chuj cię już nie stanie, no i dalej kończy się tu beat nam. Ziom, weź, weź to sprawdź, nawijam tutaj właśnie dla was rap prosto z serca i rap to poezja, wszyscy dobrze o tym wiemy, nawijam go dla was przejściem i tak to jest. Dość matematyki mam, ziomek, weź nawijam, no i to też typie sprawdź. Yo, yo, weź lepiej obczaj to. Lecimy to dalej, zobacz, co się dzieje. Nie mam już rymów, ale się z tego śmieję, bo robię to dla beki, ale nie na pewno. Powiem ci, typie, że ja powiem ci jedno i ziomek tutaj dalej lecę, no i zobacz, co się dzieje. Moje rymy, sam się z nich śmieję. Nawijamy tutaj dla beki, będzie jebnięcie, no nie, szczęki. Oglądałem ten film, szczerze to nie wiem dlaczego, ale powiem ci, że ten film to nie nic złego, nie. Yo. Aha.
Coś tam przycięło? Ziomek, co się dzieje? Wbiłem tu na pełnej, co z się robi? Powiem ci, typie, że tutaj ten głos, tutaj się na pewno nie oswobodzi. Kamil bez Majka dzisiaj. I co tobie cisza potrzebna jest do robienia zadań, nie wiem. Ja... Dobra.